Chcesz przeżyć horror na własnej skórze? Jeżeli kochacie horrory i Halloween, to musicie sprawdzić te atrakcje. Cztery domy strachów, prawdziwe horror house'y z aktorami wewnątrz. Udało nam się w tym roku przyjechać już w pierwszym dniu sezonu Halloween do Energylandii. Oprócz tego, że park jest przystrojony cudownie jesiennie, nie wiem, ile ton dyni oni musieli zużyć do dekoracji całego parku, ale wygląda to niesamowicie. Można spróbować na przykład jadalnych kasztanów. Oczywiście można skorzystać ze wszystkich atrakcji. My zjechaliśmy chyba na prawie wszystkich rollercoasterach, poza tymi wodnymi. Osobiście ja kocham Zadrę. No i poszliśmy na część, dla której tu przyjechaliśmy, czyli strefę domu strachów. Strefa jest od szesnastego roku życia i wcale się nie dziwię. Wchodzicie sami lub z ekipą do jednego z trzech domów, no i musicie z niego wyjść, co nie jest ani łatwe, ani przyjemne, bo gonią was potwory, zombie czy straszą pacjenci nawiedzonego szpitala psychiatrycznego. Każdy oceniam dziesięć na dziesięć, jeden z domów jest od dwunastego roku życia, jest w innej części. Trochę go zignorowałam, myśląc, że będzie lightowy.